Siemaneczko, witam wszystkich w kolejnym przeglądzie modyfikacji mod, mo, modu stworzonego po raz kolejny przez mister Hastingsa, ale niestety, jak widzicie, na świecie poradnikowym pojawił się ten oto pajac i zniszczył mi wszystko, co tu miałem stworzone i nie wiem, może trochę utrudni nagrywanie, ale może z nim zajmę się później. I może w tym pomoże nam właśnie ta modyfikacja, gdyż yy, modyfikacja ta dodaje nam nowego obrońcę do gry. I żeby go stworzyć, potrzebujemy właśnie stworzyć sobie presycylindrator. Cyk. Tworzymy, jak przy ostatnim przeglądzie modyfikacji. I gdy już mamy ten presycylindrator, wystarczy, że mamy kilka patyków, czerwony kryształ, tak, i dynię. Yy, to właściwie nie, tylko, nie samą dynię, tylko tą, yy, wiecie, tą latarnię z dyni. No i tworzymy sobie, bach, oto takiego ludka. Prezentuje się on tak. Pumpkin Lord, czy dyniowy, dyniowy Lord, tak. Jest to nasz kolejny obrońca w grze. Jak widzicie, ma już tutaj znacznik życia nad sobą, ma aż pięćset życia, co jest dużą, dużą liczbą, tak. Możemy go leczyć za pomocą właśnie patyków. Gdy on zginie, otrzymujemy z niego od dziesięciu do dwunastu patyków. I co jeszcze? Mod ten jest kompatybilny z wersją zwykłą Don't Starve, jak i D L C. O szczegółowości wykonania tego modu to oczywiście nie będę już mówił, bo to jest w sumie znak rozpoznawczy mister Hastingsa. No i cóż, no i widzicie, no prezentuje się świetnie, szkoda, że nie chce się obrócić. No, o, obrócił się, jest. <laughs> Taki oto dziad wygląda trochę, powiem wam, przerażająco, niczym jak ten. Mm, przestań padać. Jak, jak on się nazywał? Smakosz. Przypomina mi trochę Smakosza, chyba tak, dobrze mówię, tak, z tego filmu. No i cóż, tak pięćset życia ma, zadają trzydzieści obrażeń plus to, co dacie mu do ręki. Podobnie jak Emerling, ten obrońca Emerling, tak? O, aha, a i bym zapomniał, nie nosi on czapki, żadnej czapki nie dacie mu na głowę, gdyż chce świecić swoją pięknością i nie chce jej zakrywać, tak? No właśnie. No i karmić go nie możemy. Back off. O, to mnie widzicie wytrącił. Możemy mu dawać tylko i wyłącznie patyki, tak?
No i widzicie, ten pajac tutaj przyszedł i mi narobił trochę syfu, że tak powiem. No i co rozkażemy mu zrobić? Kontrolę możemy przytrzymać i atakować. I on po prostu atakuje, tak? O. Działa Gemerling, dogonił, my byśmy nie dogonili, on ma dziesięć procent szybszy jest od nas, o ile dobrze pamiętam. Także my mm, sami mm, yy, no króliczka nie, nie złapiemy, tak? Dobra, ja też może stworzę sobie taką zbroję, albo stworzymy ich więcej. Możemy ich tworzyć ile nam się podoba. No widzicie, jeden kryształ jest potrzebny. Jak macie ich dużo, tak jak ja na przykład na swoim świecie, to jest teraz, jak jest teraz um, możliwość ich wykorzystania po prostu, tak? No tylko dynię troszeczkę może trudniej będzie zdobyć. No ale cóż, patrzcie, możemy ich utworzyć, taka armia się z nich potworzy, tylko teraz ich nie widać, bo mam zasłonięty. Dobra, no i tak, świetnie. I co, niestety nie sprawdzają się w walce z gigantami, gdyż no miażdżą ich kompletnie szybko. Nie wiem w sumie czemu, czy takie było założenie, no ale w każdym razie zaraz to sprawdzimy. Mm, dajmy temu też coś do ręki, świetnie. Niech się ubierze. Temu jeszcze damy do ręki coś, temu damy do ręki coś. I masz to jeszcze, chłopcze. Dobra, dobra, ja tu ich ubiorę, przyspieszę i zaraz widzimy się za chwilę. Dobra, moja armia wygląda mniej więcej tak. O, ten tu widzę jest jeszcze nie ubrany, to od razu wam pokażę, jaki odkryłem błąd. Czyli tak, możemy im dawać, jak widzicie, musimy, jak chcecie komuś coś dać, to nie, że najedziecie sobie myszką, tylko musicie czekać, aż on się podświetli, bo wtedy mu nie damy. I patrzcie, on nie ma nic w ręku. To jest, yy, to jest, to jest Spider Blade, czyli kieł, czy tam ostrze, ostrze, paję, pajęcze ostrze i chcę mu to dać i nie mogę mu tego dać. To jest kolejny mod mister Hastingsa, niestety nie wiem, o co tu chodzi, mogę go tylko zaatakować i tak niechcący kliknąłem na gościa, bo nie zobaczyłem, że pisze atak. Myślałem, że jest give i patrzcie, co z nim zrobili. Zabili go. Zabili swojego pobratyńca. Świrusy. No okej, to dam mu jeszcze jakąś broń sobie też, yy, bo ja nie mam i on też nie ma. Gdzie jesteś, chłopcze, osamotniony bez broni? Time.
Gdzie polazła tamta nasza szycha? Gdzieś polazła. Wszystko mi zniszczyła i polazła. No i zaraz go znajdziemy. Dobra, moi drodzy, niestety Dirklopa nie mogłem znaleźć, dlatego go sobie z, z, z komendy wpisałem. O, no i dobra, teraz go atakują, jak widzicie. Naparzanka zabiły go. Z tym uzbrojeniem utukły go momentalnie. Nie wyrzucił im on ani jednej zbroi. I to był chyba <laughs> jego porażka. Czy wy to widzieliście? No to powtórzmy to jeszcze raz. A tak. O kurczę. Nie ma z nimi żadnych szans. Tak uzbrojonymi. Nie wiem, bo widziałem inny poradnik y, zagranicznego y, tak y, youtubera i on, Borsuko Niedźwiedź z siedmioma z nich po prostu sobie poradził na pstryknięcie palcem. I teraz tak, mamy tutaj przykład, że przestań padać, że są co niektórzy ranni. I tak jak mówiłem, nie można ich niczym innym leczyć, tylko patykami. Czy, czy, czy o czymś jeszcze zapomniałem powiedzieć? No nie zakładają tego na głowę, to wiadomo. Patyki. Gdzie są patyki? Moi drodzy, skończył się kolejny sezon, idzie gęsiołoś. I teraz tak, widzicie, trochę głupie było dawanie im przy zabijaniu Dirklopa tych mieczy takich emeraldowych, ponieważ wszystko, co było od Dirklopa, się spaliło, czyli nie mamy tego jego oka. Ale tak jak mówiłem, leczymy je tylko patykiem, nie możemy ich żywić, ani dawać im czapki też, czapki też nie ubiorą, a każdy patyk daje im trzydzieści życia, czyli trochę tych patyków trzeba im dać, żeby do pięciuset ich odnowić, tak? Ale jak widzicie, sprawdzili się e, niesamowicie. Może chodziło o gigantów, takich jak właśnie gęsiołoś. Ten się tu zajął niestety, przyatakować go. Zobaczymy. Wszyscy... Powiem wam, że o, już stracili broń, no ale nie, no padł. Po prostu musi ich być znaczna ilość i muszą mieć odpowiednie e, bronie, tak? No to o, z gęsiołością na szczęście się nie spaliło, bo zajęło się coś innego. Czyli piórka są. No i co by tu jeszcze? To może zespełnimy sobie jeszcze borsuko niedźwiedzia, tylko żebym sobie przypomniał, jak go się spełni. To zaraz. Ok, jestem z powrotem. Tu sobie gdzieś go zespełnimy. Jest ich już trochę mniej, bo tam poginęli albo mają mało życia. Birger. Birger. I powinien być. Jest. Atak. No i zobaczymy. O, widzicie, oj, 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 oj. Niestety wszyscy stracili O kurczę. To było po prostu, jesteście świadkami samobójczej, no i wszystko spłonie, w, brzydko mówiąc, w pizdu. Wszystko spłonęło, no bo to niestety wina tych mieczyków. Ale widzicie, uporały się z borsuko niedźwiedziem momentalnie, <laughs> niestety wszystkie poniosły śmierć. No bo się zapalili, po prostu się zapaliły, bo są nieodporne dodatkowo, muszę powiedzieć, na ogień. Ogień zadaje trzykrotne obrażenia chyba, dobrze pamiętam. No i, i cóż, i tyle, zaraz popiół się rozwije, tyle z nich wszystkich zostanie, czyli borsuko niedźwiedź poległ. Jest z tym trudniejsze zadanie, bo jak wiecie, jak pacnie, no to broń wypada z ręki i no i po prostu po ptakach, tak? I oni biją tylko rękoma, zadają trzydzieści obrażeń wtedy, no i to o wiele mniejsze obrażenie. Także tak się przedstawia właśnie ten mod, stwórzmy sobie go jeszcze na sam koniec. Proszę, jeden ocalał, przed, przetrwał tym całym zadymem, miecze się świecą, czy takie pomniki po naszej bitwie. No i cóż, możecie pisać i oceniać kolejnego modzika naszego, mm, naszego tak, mister Hastingsa, e, można tak mówić sobie. E, no i cóż, to by było na tyle. Lajkujcie, jak wam się podobało, komentujcie. Widzimy się w kolejnych odcineczkach. Trzymajcie się. Cześć.